Rok 2020 w młodzieżowym futbolu możemy już oficjalnie uznać za rozpoczęty, a zaczęliśmy go w wyjątkowo przyjaznych okolicznościach. W ósmym odcinku Młodej Polski skupimy się przede wszystkim na zgrupowaniu Talent Pro, które odbyło się w Hiszpanii. W premierowym w roku 2020 wydaniu magazynu Młoda Polska meldujemy się ze słonecznej Hiszpanii, konkretnie z miejscowości o dźwięcznie brzmiącej nazwie San Pedro del Pinatar, dokąd przyjechali najzdolniejsi 14-, 15- i 16-latkowie. To już trzecie zgrupowanie w ramach projektu Talent Pro, obejmującego najzdolniejszych zawodników trzech najmłodszych reprezentacji. 37-osobowa grupa przez ponad tydzień szlifowała swoje umiejętności pod okiem pokaźnego sztabu szkoleniowego, w którego skład weszli m.in. selekcjonerzy reprezentacji Polski na czele z Jerzym Brzęczkiem. Znalazło się też miejsce dla zaproszonych gości. Młodym zawodnikom wskazówki przekazywał m.in. 38-krotny reprezentant Polski Sebastian Mila.
Też przez te szczeble juniorskich reprezentacji przechodziłem, czyli do 16, do 17, do 18 lat i do góry, więc doskonale wiem, w którym miejscu oni teraz się znajdują. Wydaje mi się, że tak, że teraz właśnie posiadają większe umiejętności. Mówię o umiejętnościach tutaj nie o nie wiadomo jakichś kiwkach, nie o piętkach czy czegoś takiego, tylko dobrego przyjęcia i dobrego zagrania. I tutaj jakby na tym się najbardziej koncentruję, kiedy podpowiadam im, kiedy im mówię, jak to jest ważne w przyszłości, jak to jest ważne choćby w podejmowaniu decyzji na boisku, na to jakby największy nacisk kładę, bo dzięki temu będzie im po prostu najzwyczajniej łatwo. Staram się, żeby też przede wszystkim mieli radość z tego treningu, bo uważam, że właśnie uśmiech powoduje, że się rozluźniają, że naprawdę pokazują, na co ich stać, jakie mają możliwości.
To zgrupowanie jest nieco inne od dwóch poprzednich, nie tylko ze względu na rozszerzony sztab szkoleniowy, ale też na fakt, że coraz większa liczba młodych zawodników w swoich klubach trafia do pierwszych zespołów i to tam przygotowuje się do rundy wiosennej.
Zerkamy na listy meczów kontrolnych i widzimy, że gdzieś w zespołach ekstraklasy a to pół meczu, a to kilka minut, a to zmiana, a to gra od pierwszej minuty tych zawodników rocznik 2003 i to jest przejaw tego, że ich rozwój jest harmonijny.
Tak, bo trzeba pamiętać, że jeszcze rok temu byli z nami tutaj, a dzisiaj mogą cieszyć się obecnością i pracą w pierwszych zespołach. Wielu z nich zadebiutowało w trakcie tego roku, z czego też bardzo się cieszymy, bo myślę, że właśnie wspólnie z klubami dołożyliśmy też cegiełkę do tego, żeby tak się stało.
Obecność selekcjonera Jerzego Brzęczka to już stały element zgrupowań Talent Pro. Jak wygląda jego praca z zawodnikami najmłodszych reprezentacji? Sprawdźmy to.
Dzisiaj będziemy mieć tą przyjemność całego dnia praktycznie spędzenia z Wami. Troszeczkę to będzie inaczej zorganizowane niż dotychczas, bo już wykonaliście super pracę przez te pierwsze dni. To będzie pierwsze ćwiczenie takie wprowadzające. Będziecie podzieleni na trzy drużyny, będą to grupy praktycznie i zespoły już 10-osobowe. Nie wystarczy, że ja zrobię ten ruch. Jeżeli ten ruch zrobię za wcześnie lub za późno, przeciwnik mnie wtedy odczyta.
Tutaj kapelusze, tutaj po jednym, proszę, już, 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 już. Chodź tu, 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 o, zobacz, wtedy mogę go ograć. Jak zostanę tu, to nie przegram tej piłki. Żeby rozegrać atak pozycyjny, utrzymać się przy piłce, musimy zachować pozycję. Niekiedy trzeba mniej może troszeczkę biegać, ale się ustawiać pod grę. Jedziemy, hop! Jesteś jokerem w środku, dużo miałeś razy piłkę? Nie miałeś dużo. Muszę być pod grą, muszę się pokazać, iść w kierunku piłki. Tam, gdzie jest partner. Czekałeś, czekałeś, czekałeś i później zagrałeś piłkę w tym momencie, kiedy oni już byli przy twoim partnerze, jest strata piłki. Jest? To i chodzimy, niech oni biegają. I widzę grę! Mam łatwiej!
Najmłodszymi uczestnikami tego zgrupowania Talent Pro byli zawodnicy urodzeni w roku 2005, prowadzeni w reprezentacji narodowej przez trenera Rafała Lasockiego. Jak radzili sobie na tle starszych kolegów i jakie plany na najbliższe miesiące przed najmłodszą reprezentacją?
Jest to najliczniejsza grupa obecna tutaj w Hiszpanii, w Alicante. W mojej ocenie chłopcy pracują, angażują się. Czasami widać, że się stresują, no ale po jakimś czasie ich to puszcza i prezentują pełnię swoich możliwości. Dwie konsultacje selekcyjne, na które będą powołani nowi zawodnicy, którzy dotychczas jeszcze takiej nie mieli możliwości. Obserwacje, na które jeździmy, na które jeżdżę ja, sobota, niedziela, czy jak są mecze w tygodniu, też dają wiele odpowiedzi na wiele pytań. Czyli będzie to 48 zawodników, którzy będą walczyć o to, żeby dostać się na turniej Czterech Narodów w kwietniu. Tam będą zespoły Finlandia, Węgry i Słowacja. Chłopcy z Talent Pro plus chłopcy z dwóch konsultacji. Na tym polega właśnie selekcja, żeby tych najlepszych starać się wybierać, żeby mogli reprezentować nasz kraj.
Bardzo ważny czas czeka reprezentację Polski do lat 16. Przed podopiecznymi Dariusza Gęsiora pierwsza część roku pełna spotkań z bardzo atrakcyjnymi, ciekawymi rywalami. No i jesienią wreszcie spotkania o stawkę, spotkania eliminacyjne.
Przygotowujemy się pod kątem eliminacji Mistrzostw Europy, które odbędą się w listopadzie w Macedonii, Macedonia, Niemcy i Malta. Pół roku to jest dużo. Pół roku ktoś idzie do przodu, pół roku ktoś się w pewnym momencie zatrzymuje i nagle ktoś wyskakuje lepszy, dlatego będą szanse dla innych zawodników, żeby gdzieś tam popróbować. Za tydzień wyjeżdżamy do Izraela na turniej, w którym będzie Izrael jako gospodarz, Białoruś i Gruzja. Później mamy turniej Development, koniec marca u siebie w Polsce, Wenezuela, Iran i Islandia, więc takie egzotyczne kraje, natomiast warto pograć z każdym i warto też pod kątem budowania zespołu, charakteru, różne style, różne możliwości. Na przełomie kwietnia i maja mamy turniej w Rumunii. Każdy przeciwnik jest inny, każdy przeciwnik inaczej gra. W młodzieżowej piłce każdy rocznik jest troszeczkę inny, więc rocznik jest czasami mocniejszy, czy nie słabszy, nie, my na to nie patrzymy.
Duże wyzwanie stoi natomiast przed reprezentacją do lat 17. Podopieczni Marcina Dorny zrobią wszystko, aby na przełomie maja i czerwca wystąpić na Mistrzostwach Europy w Estonii, choć droga na ten turniej nie będzie łatwa.
Przygotowujemy się do eliminacji Mistrzostw Europy, dbając o każdy szczegół organizacyjny i szkoleniowy. Także jednym z nich jest też analiza zespołów, z którym gramy i oczywiście obserwujemy przeciwników, tak jak oni obserwują nas, ale przede wszystkim zajmujemy się rozwojem własnych zawodników. Cieszymy się, tak jak wspomniałem, z ich funkcjonowania na poziomie piłki seniorskiej. Kilku z nich mamy tutaj na zgrupowaniu w Hiszpanii w projekcie Talent Pro i to też, myślę, jest fantastyczny czas dla nich, bo poza tym, że mogą funkcjonować w znakomitych warunkach, to uwagi od sztabu szkoleniowego z selekcjonerem na czele na pewno będą również wpływały na ich rozwój. Za 2 tygodnie spotykamy się 20 km stąd. Mam nadzieję, że w tych samych warunkach i przy tak samo przygotowanych boiskach i to będzie okazja do konfrontacji z zespołami, które skądinąd już też znamy, bo gramy z Gruzją, Norwegią i Chorwacją, a więc zespołami, z którymi spotkaliśmy się albo na turnieju w Rumunii, albo w trakcie turnieju Syrenki. Po selekcyjnym zgrupowaniu na zamknięcie zeszłego roku mamy w planie powołanie dwóch zawodników, którzy do tej pory w meczu międzypaństwowym nie wystąpili. Czekamy jeszcze na potwierdzenie, żeby w przyszłym tygodniu te powołania wysłać. I to jest przejaw tego, że tak naprawdę selekcja jest ciągle otwarta, a my bacznie obserwujemy rozwój każdego zawodnika.
Ciekawy czas przed nami w piłce młodzieżowej. Czas, w którym życzymy sobie, żeby słońce świeciło dla naszych młodzieżowych reprezentacji przynajmniej tak mocno jak tutaj, w Hiszpanii. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach magazynu Młoda Polska.